WPEC nawalił, mieszkańcom puściły nerwy. Lubińskie Ustronie bez ciepłej wody.
Ani się wykąpać, ani umyć naczynia, trzeba wszystko na gazie grzać.
8 zł na akcję to oficjalna propozycja zarządu KGHM dotycząca wysokości dywidendy za 2012 rok.
Będziemy musieli się w większym stopniu posiłkować długiem.
Jest czwartek, 9 maja, Edyta Drzymała, witam i zapraszam na informacje. Osiedle Ustronie 4 przez kilka dni odcięte było od ciepłej wody. Powód? Awaria rurociągu. Choć ciepła woda w kranach już płynie, Wojewódzkie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej w Legnicy nie jest w stanie wykluczyć kolejnych przerw w jej dostawach. Mieszkańcy nie kryją oburzenia.
Dwukrotnie w ciągu zaledwie kilku dni mieszkańcy Ustronia nie mieli ciepłej wody. Po raz kolejny więc musieli radzić sobie sami. Lubinianie grzali więc wodę, by wykonać choć część domowych prac, czy zwyczajnie się umyć. Kolejna awaria sprawiła, że w naszej redakcji rozdzwoniły się telefony oburzonych mieszkańców osiedla Ustronie 4.
W tym miesiącu raz i chyba w zeszłym miesiącu też nie było 2 dni wody. Ten weekend 1 maja co był, no ludzie, goście przyjeżdżają, część wyjeżdżali, goście przyjeżdżają i ani się wykąpać, ani umyć naczynia, trzeba wszystko na gazie grzać. Wiadomo, są dodatkowe koszty.
Nie było wczoraj i chyba z tydzień temu nie było kilka dni. Trzeba grzać, no trudno. My pamiętamy, to dla nas to nie jest takie uciążliwe, aczkolwiek na pewno jest.
Awaria, która mocno dała się we znaki, szczególnie mieszkańcom Ustronia 4, była tak rozległa, że jej usuwanie trzeba było podzielić na etapy. Stąd dwukrotne odcięcie ciepłej wody, tłumaczy dyrektor do spraw produkcji i dystrybucji legnickiego WPEC-u.
Niestety nie była to jedna nieszczelność, a kilka. W związku z tym nasze służby, pracując na zmianę, usunęły w pierwszym okresie zaledwie część tych nieszczelności. Akurat na tym odcinku w okolicy skrzyżowania ulicy Hutniczej i Jana Pawła II znajduje się w takim środowisku bardzo podmokłym. W związku z tym doszło do perforacji tego rurociągu.
Dyrektor dodaje, że każdego roku przeprowadzane są remonty sieci ciepłowniczej, jednak to nie wystarcza. WPEC zwyczajnie nie nadąża za degradacją rurociągów, które służą mieszkańcom już od kilkudziesięciu lat. Lubinianie, którzy nie mieli ciepłej wody, będą mogli liczyć na bonifikaty, deklaruje Marek Litwiński.
Wszystko musi się odbyć zgodnie z umową, jaką ma dostawca, jakim jest WPEC z odbiorcami. Nasze służby księgowe już w tej chwili naliczają wysokość tych bonifikat z tytułu niedostarczenia ciepłej wody użytkowej w tym okresie.
Oprócz awarii, których nie sposób przewidzieć, już teraz szefowie WPEC-u zapowiadają, że latem mieszkańcy Lubina znów będą musieli uzbroić się w cierpliwość z powodu braku ciepłej wody. Czeka ich bowiem kolejny remont sieci ciepłowniczej.
8 zł na akcję to oficjalna propozycja zarządu KGHM dotycząca wysokości dywidendy za 2012 rok. Władze Polskiej Miedzi chcą wypłacić pieniądze akcjonariuszom w dwóch ratach. Prezes Herbert Wirth nie ukrywa, że na rekomendowaną przez siebie kwotę będzie musiał zadłużyć spółkę. Ma to być jednak dług na bezpiecznym dla KGHM poziomie. Ostateczną decyzję o wysokości dywidendy podejmą jednak właściciele. Dotychczas akcjonariusze, czyli de facto Skarb Państwa, dawał więcej niż proponował zarząd. Zarząd Polskiej Miedzi uznał, że dywidenda na poziomie 1 600 000 000 złotych, co wynosi 1/3 zysku netto za 2012 rok, jest najbardziej optymalnym rozwiązaniem dla miedziowej spółki.
Przy wypłacie dywidendy 1,6 miliarda będziemy musieli, realizując nasz ambitny plan inwestycyjny do 2015 roku, bo w takiej perspektywie żeśmy dyskutowali, musimy zaciągnąć dług.
Zarząd Polskiej Miedzi uważa 8 zł na walor za kompromis pomiędzy interesem właścicieli a bezpieczeństwem miedziowej spółki. Przypomina przy tym o ponad 2-miliardowym zobowiązaniu, jakim jest w tym tylko roku podatek od kopalin oraz o realizowanym ambitnym programie inwestycyjnym, tak w Zagłębiu Miedziowym pod Głogowem, jak i za granicą. Według związkowców nawet 8 zł to zbyt dużo w obecnej sytuacji KGHM.
Każda dywidenda wypłacona dzisiaj w tej sytuacji ze spółki jest dywidendą za wysoką, chociaż wiem, że spółka jest spółką akcyjną i powinna to robić, ale gospodarka tej firmy wskazuje na to, że już pieniędzy na dywidendę w firmie nie ma.
Rekomendacje zarządu Polskiej Miedzi pozytywnie zaopiniowała Rada Nadzorcza. To jednak nie wystarczy. Ostateczną decyzję w sprawie dywidendy podejmie walne zgromadzenie. Największym akcjonariuszem z ponad 30% akcji miedziowego holdingu jest Skarb Państwa i wobec rozproszenia pozostałego kapitału to minister decyduje o ostatecznym podziale wypracowanego zysku.
Znając historię, musimy też wiedzieć o jednej rzeczy elementarnej, że to, co było rekomendowane przez zarząd i opiniowane pozytywnie przez Radę Nadzorczą przez okres 10 lat nie spełniało się to nadzwyczajnym walnym.
Życie pokazało, że racjonalność swoje, a ministerstwo swoje. Ta dywidenda, która jest rekomendowana, jest dywidendą już za wysoko, natomiast ja z przekonaniem dzisiaj stwierdzę, że dla Skarbu Państwa będzie to za mało.
Przypomnijmy, że w ubiegłym roku przy rekomendacji zarządu 17 zł na akcję głosami największego akcjonariusza Skarbu Państwa dywidenda z zysku za 2011 rok wyniosła KGHM ponad 28 zł za walor. Wówczas prezes nazwał ją ekstremalnie godziwą. Również i teraz szef Polskiej Miedzi wie, że może jedynie sugerować akcjonariuszom wysokość wypłaty.
Naszą rolą jako zarządu jest po pierwsze wskazywanie tego, co jest optymalne dla firmy, jaką jest KGHM, i stąd, jak już powiedziałem, jest ten balans. W innym przypadku, żeby zrealizować te zamierzenia inwestycyjne, będziemy musieli się w większym stopniu posiłkować długiem i to zaczyna być niebezpieczne przy założeniu, że przede wszystkim mamy produkt, jakim jest miedź, srebro, bardzo Zmiennym na rynku, więc myślę i będę jak zwykle apelował do swoich akcjonariuszy, żeby podzielili ten pogląd.
Propozycją zarządu jest wypłata dywidendy w dwóch ratach po 4 zł na akcję w sierpniu i listopadzie. Nie ma jeszcze ustalonej daty zwyczajnego walnego zgromadzenia, na którym zostanie podjęta ostateczna decyzja w tej sprawie. Wiadomo, że musi odbyć się do końca czerwca. Do czołowego zderzenia samochodu osobowego z autem dostawczym doszło na Krajowej Trójce za Karczowiskami. Dwie osoby trafiły do szpitala. Ze wstępnych ustaleń wynika, że kierowca osobowego Renault z niewyjaśnionych przyczyn zjechał na przeciwległy pas ruchu. Kierowca Iveco nie miał szans na uniknięcie zderzenia. Renault Laguna został mocno uszkodzony. Auto ma zmiażdżony cały przód. W środku zniszczone zostały dziecięce foteliki. Na szczęście nie było w nich dzieci. Służby na miejscu ustalają przyczyny zdarzenia.
Ze wstępnych ustaleń wiemy, że kierujący Renault, jadąc w kierunku Lubina, z nieustalonych przyczyn zjechał na lewy pas ruchu i zderzył się czołowo z pojazdem typu bus Iveco.
Na razie kierowcy podróżujący Krajową Trójką pomiędzy Legnicą a Lubinem muszą się liczyć z dużymi utrudnieniami. Ruch odbywa się wahadłowo.
Na chwilę obecną wykonujemy czynności, żeby dokładnie ustalić przebieg zdarzenia, żeby było wiadomo, o co chodzi. No i oczywiście na pomoc drogową, żeby ściągnąć te pojazdy z drogi, żeby udrożnić ruch.
W zdarzeniu uczestniczyły trzy osoby. W osobówce jechał tylko kierowca, natomiast w dostawczym Iveco dwie osoby. Kierowcy obydwu aut trafili do szpitali, jeden do Legnickiego, drugi do Lubińskiego. Na razie nie wiadomo, w jakim są stanie. Warsztaty fotograficzne, ceramiczne, a także filcowania czy tworzenia artystycznych kartek to tylko niektóre atrakcje pikniku integracyjnego osób niepełnosprawnych, który odbywa się w Lubinie. Imprezę zorganizowały warsztaty terapii zajęciowej Promyk i Słoneczko. Pierwszy dzień przebiegał pod znakiem rzemiosł artystycznych, piątek będzie sportowy. Zorganizowanie pikniku możliwe było dzięki wsparciu finansowemu miasta, powiatu lubińskiego i KGHM Ekoren.
W ciągu zaledwie kilku godzin powstały m.in. barwne broszki, wyroby ceramiczne i mnóstwo zdjęć, do których pozowali i które wykonywali podopieczni warsztatów.
Na pewno niewymierną wartością przeprowadzenia dzisiejszego pikniku artystycznego jest integracja. Integracja osób niepełnosprawnych tutaj z terenu naszego miasta, z terenu naszego powiatu. Jesteśmy przeszczęśliwi, że odpowiedziała naprawdę nam bardzo wielka liczba zaproszonych gości.
W pikniku wzięło udział blisko 150 osób. Są to podopieczni m.in. warsztatów terapii zajęciowej Promyk i Słoneczko, a także Kameleona.
To jest dla mnie dom, dlatego że ja się czuję jak w domu, czuję się w domu i mi tam się nie mówić. Wszystkie pracownie mi się podobają i pracownicy są mili, super i mi się podoba.
Ja w tym miejscu spotykam swoich przyjaciół.
Odnajduję się, ponieważ to są ludzie, którzy potrafią mi pomóc. Mam tutaj wspaniałych przyjaciół, są fajne pracownie, dużo. Dlaczego lubię tu przychodzić? Bo no, jest dużo tutaj fajnych przyjaciół, fajne prace.
Impreza ma się odbywać raz w roku i skupiać osoby niepełnosprawne z całego powiatu lubińskiego, mówi prezes Stowarzyszenia Równe Szanse.
Będę się starał tak stworzyć stowarzyszenie nasze, żebyśmy to robili systemem cyklicznym. Chcieliśmy tutaj zgromadzić, pokazać, że na własnym terenie możemy zrobić bardzo dużą imprezę, która będzie obejmowała cały powiat, nie tylko miasto, ale cały powiat.
Jutro niepełnosprawni wezmą udział w konkurencjach sportowych, a dwudniowa impreza zakończy się wspólnym grillowaniem.
W tym wydaniu informacji to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.